Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Lethal, a dzisiaj zaprezentuję Wam, jak wgrać plugin skrypt na Wasz serwer. Zapraszam do oglądania.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all.
Przed wrzucaniem skryptu na nasz serwer chciałbym pokazać Wam forum skript.pl. Jest to naprawdę fajne polskie forum odnośnie skryptów. No i mamy tu jakieś różne gotowe skrypty, mamy również jakieś działy z pytaniami i problemami, więc jeżeli czegoś nie wiecie, tutaj możecie śmiało pytać. Społeczność jest dość duża, więc myślę, że zawsze się znajdzie ktoś, kto Wam odpisze. No więc jeżeli raczkujecie lub nawet jeśli jesteście dobrzy w skryptach, to myślę, że jest to idealne miejsce dla Was. Dobra, zaraz przechodzimy na GitHuba i to właśnie stąd możemy pobrać naszego skrypta. Oczywiście dwie strony będą podlinkowane w opisie. No i mamy tutaj wszystkie wydania skrypta. Mamy również changelogi, możemy sobie poczytać, jeżeli kogoś interesuje, co się mogło zmienić w najnowszej wersji skrypta. Teraz klikamy sobie tutaj Assets, pod którą wersją tylko chcemy. Ja wybiorę oczywiście najnowszą, no i klikamy script.jar. Wybieramy miejsce, gdzie ma się pobrać. Ja wybrałem pulpit. No i teraz wchodzimy w naszym serwerze, folder plugins i przeciągamy tu skrypta. Następnie odpalamy serwer. Ok, nasz serwer się odpalił, możemy teraz sprawdzić, czy skrypt się dobrze wgrał. Jest tutaj na zielono, więc wszystko gra. Teraz możemy zauważyć, że w folderze plugins utworzył się folder script. Otwieramy dalej folder scripts. No i tutaj mamy jakieś gotowe skrypty, one są zawsze standardowo wgrane i możemy dograć jakiś nasz własny skrypt, czy ściągnięty z neta. Ja tu jest jakiś skrypt na pomoc, ściągnąłem z neta, właśnie z tego forum, no i go teraz wrzucimy. Następnie możemy użyć komendy sk reload, no i nazwa skryptu w tym przypadku pomoc. No i mamy tu jakiś w nim błąd, możemy go szybko naprawić. Mamy tu informację, że wymaga 6 spacji, a znalazł tabowanie, ponieważ w skrypcie można robić odstępy w kodzie na dwa sposoby, czyli właśnie tabowaniem i spacją. Sprawdźmy tylko, gdzie ten błąd się znajduje. To jest jakiś jeden błąd, także go szybko tutaj, że tak powiem, na wizji naprawię. Linijka 10. Ok, linijka 10 i tu oczekiwano ode mnie spacji. Dobra, Ctrl S i zobaczmy teraz. Sk reload pomoc. No i mamy tutaj poprawne przeładowanie skryptu. Także teraz wejdźmy może sobie na serwer. No i wpiszmy ukośnik pomoc. Jak widzimy, skrypt działa, teraz możemy też również z gry sk reload pomoc. Nie pamiętam, czy mam opa, chyba nie. Mam opa, także super. No jak widzicie, skrypt przeładował się już normalnie, naprawiłem szybko ten błąd. Tak jak mówię, nie jest to mój skrypt, także po prostu szybko coś wziąłem do odcinka. No i wszystko ładnie śmiga. Wszystkie inne skrypty również będą działać. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten krótki poradnik Ci pomógł. Jeśli tak, koniecznie strzel łapkę w górę, a my słyszymy się już niedługo. Cześć, cześć, cześć!